Dzień dobry, Arkadiusz Ciszewski, Historyczne Żuławy, odcinek trzeci. Dzisiaj zabieram Państwa na wycieczkę do Długiego Pola. Opowiemy sobie trochę o zabytkach, trochę o historii. I jak zawsze zaczynamy od polecenia książki Dariusza Dolatowskiego Giemlice i Długie Pole. Jak również stronę internetową Internetowa Encyklopedia Gdańska. W tym odcinku będzie konkurs do wygrania Mój Płaski Kraj Żuławy Andrzeja Kasperka, książka, zachęcam. Konkurs będzie polegał na tym, że w komentarzu na dole wpiszecie, która wieś w dokumencie Mściwoja drugiego pojawiła się w roku tysiąc dwieście dziewięćdziesiątym drugim. Dla znawców Żuław myślę, że to nie będzie ciężkie pytanie. A więc tak, wybieramy się do Długiego Pola, jak już wspominałem. Jest to wieś ulicowa z rozproszoną zabudową, przynajmniej przed wojną, teraz jest o wiele więcej budynków. Długie Pole w prostym tłumaczeniu z niemieckiego ma taką samą nazwę, czyli tak samo po niemiecku, tak samo po polsku, dlatego że pasem, długim pasem rozciąga się między żuławskimi wsiami takimi jak Giemlice, Cedry Wielkie i Leszkowe. Zatrzymujemy się przy numerze sto jedenaście. Jest tam dom murowany z tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku. Dom jest przebudowany, stracił swoją wartość historyczną, tak jak Państwo widzą na zdjęciu. Następnym naszym przystankiem będzie Długie Pole sześć. Zatrzymujemy się tam przy domu ceglanym z początków dwudziestego wieku. Jest tam miejsce na samochód, można śmiało zaparkować. I teraz bardzo blisko tego domu znajduje się cmentarz ewangelicki z połowy dziewiętnastego wieku, zniszczony po czterdziestym piątym roku, po tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym. Mieszkańcy zadbali o niego, znajdują się tam dwa nagrobki i jak widać jest uporządkowany w czynie społecznym. Ostatnim naszym przystankiem będzie kapliczka z tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku przy domu numer trzy. Skąd w ogóle brały się te kapliczki, krzyże tutaj na naszych wsiach żuławskich? Najczęściej po wojnie mieszkańcy chcieli albo podziękować Bogu i budowali te kapliczki bądź stawiali krzyże za przeżycie wojny, lub bardzo często zdarzało się, że mieszkańcy przyjeżdżali z tego samego regionu i w ramach podziękowań również Bogu stawiali te kapliczki, te krzyże i to było takie miejsce spotkań we wsiach, w których nie ma obecnie kościoła.
Filmiki są krótkie, więc pokrótce opowiemy sobie o historii, zbiór ciekawych dat, ciekawostek, może ktoś czegoś nie wie. A więc tak, pierwsze wzmianki o Długim Polu pochodzą z tysiąc trzysta dziewięćdziesiątego szóstego roku, znajdują się w Księdze Komturstwa Gdańskiego. Następną ważną datą jest rok tysiąc czterysta sześćdziesiąty szósty. Po wojnie trzynastoletniej Długie Pole staje się własnością Gdańska. W pierwszej połowie piętnastego wieku wybudowano kaplicę, która uległa zniszczeniu w styczniu tysiąc osiemset osiemnastego roku po silnych wiatrach. Po zniszczeniu w pierwszej połowie szesnastego wieku spowodowaną powodziami wieś zostaje ponownie lokowana. piętnastego lipca tysiąc sześćset dwudziestego siódmego roku prawdopodobnie doszło do bitwy niedaleko Długiego Pola w tak zwanej wojnie o ujście Wisły. Również na Długim Polu była strażnica wałowa, jednak po przekopie Wisły przestała pełnić swoją funkcję i obecnie już nie istnieje. dwudziestego siódmego lutego tysiąc sześćset pięćdziesiątego siódmego roku Szwedzi zalali Żuławy i teraz pokazujemy Państwu mapę, dlatego że jest tam zaznaczona kaplica, która była na Długim Polu. Niestety udało mi się znaleźć tylko jedno zdjęcie z Długiego Pola z tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego piątego roku. Nie ma żadnych na nich charakterystycznych elementów, więc nie wiem dokładnie, gdzie znajduje się to miejsce. Nie ma żadnych pocztówek ani starych zdjęć z Długiego Pola, więc prośba do Państwa, może w komentarzu pod spodem zamieszczajcie stare zdjęcia, może nam się uda stworzyć kronikę wsi Długie Pole po roku tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym. Zostańcie z Żokisem w domu. Dziękuję za dzisiejszy filmik.